Siemaneczko mordeczki, w nowym odcinku u mnie na kanale. Ja was witam oczywiście na wyspie w piątek, a piątek to weekendu początek i mam nadzieję, że dla mnie weekend też będzie udany, tak jak i dla was. Jeżeli bym miał 50 tysięcy widzów na tym kanale w ten weekend, to bym nawet o tako się dla was uśmiechnął. Moi drodzy, napiszcie hashtag zakupy, a wam przypnę serducho do komentarza. W ostatnim odcinku dokonaliśmy mądro głupich rzeczy, nie wiem jak je nazwać, ale wzięliśmy kredyt na 20 baniek. Rata już wiem jaka wychodzi. Rata normalnie za 500 tysięcy kredytu, taka jest maksymalna kwota, żeby wziąć po prostu w farmingu, to jest 1666 zł. Oczywiście ja to musiałem pomnożyć i za 20 milionów płacimy, tak w skrócie mówiąc, ponad 66 tysięcy codziennie. Tak. Trochę się wwaliliśmy, bo 66 tysięcy to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo pieniędzy. No, zdałoby się, tak w skrócie mówiąc, to spłacić. Ja to pomnożyłem razy 39, bo żeby wyszło no 500 razy 40, no to tak naprawdę wychodzi cała kwota, no ale tu 1666 tak przez gremi odejmuję i tak dalej, i tak dalej, czy razy 40, ja to już robiłem, już nawet dokładnie nie pamiętam, ale wiem, że powinienem płacić ponad 66 po prostu tysięcy. Mam nawet gdzieś tą kwotę zapisaną. Tutaj jeżeli chodzi o zmiany, to to pole się nie zmieniło, ale te pola, które widzicie, zostały wszystkie poprawione. Zostały linie poprawione między polami, miedzę, <laughs> tak po ludzku, żeby powiedzieć. Żeby to wszystko się zgrywało, żeby to dobrze działało. Tutaj to pole jest po prostu przegigantyczne. Tak samo przestrzeń między tym polem została zrobiona na dwie kratki, tak jak jest po prostu tamto ogarnięte od rzepaku, żeby to dobrze wyglądało, żeby były przejazdy, żeby były dojazdy, żeby to ładnie się prezentowało. Tak samo tutaj te powiększenia, które... O Boże, trawy tu nie wykosiłem. Ja cię kręca, czemu ja zapomniałem o tej trawie? W każdym bądź razie tutaj zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć kratek, żeby tutaj kombajniści, zresztą inni pracownicy mogli po prostu sobie dobrze zawracać. Tutaj też tak trochę wykoszone, trochę niewykoszone. Teraz nie wjadę, bo i zboże mi się zacznie kosić, także też będzie troszeczkę lipa i tego nie będziemy raczej tutaj dzisiaj ogarniać. Dobra, pierwsza, najważniejsza rzecz, a mianowicie zakupy. Za 750 tysięcy będziemy kupować sobie nowy kombajn, żeby żniwa no, były dynamiczne i szybkie, bo przynajmniej takie mają być w założeniu moim. <laughs> Czy będą, czy nie będą, to nie wiem. Zbiornik troszeczkę przerobiłem z 8000, bo on może mieć dychę, no nie, pojemności, ale nieładnie ten zbiornik wygląda. Ten jest taki optymalny i zrobiłem w nim też dyszkę, bo dużo się nie różni. Konfiguracja bierzemy maksymalną, murka, kół, Micheliny, możemy wziąć szersze, Real może być, GPS-ik może być, ale nie chcę pod 11, tylko pod Aha, bo to jest tutaj w takim razie. Dobra, tego GPS-u nie będę brał. New Holland logo, może być to takie warningów nie będziemy brali, straw. No header mamy 8,5 metra do niego, także 9-metrowy, flagi nie, air coś tam. Nie no, trąbek też nie będziemy. Trailer zdałoby się i by się zdał ten long, tak jakby. Rura small, rura standard. Niech będzie standardowa. I mamy takiego New Hollanda jako nasz nowy nabytek. Header niestety 8,5 metra. Nie jest to zbyt dużo, no ale co zrobimy? No metr więcej niż po prostu w tamtej zabawce, którą też mamy przygotowaną na dzisiejszy odcinek. Ale do tego wszystkiego doliczamy sobie jeszcze 250 tysięcy plus 250 tysięcy do tamtej kwoty. A sorry, czekajcie, bo to tamtego kupowaliśmy, a my sprzedajemy tego gorszego. Czyli tutaj nie będzie tyle, tylko będzie tak naprawdę 100 tysięcy doliczone do tamtej kwoty za sprzedaż tego kombajnu starszego. Czyli to sprzedajemy, to tak samo sprzedajemy od razu na start filmu. Tutaj to też sprzedajemy, a mianowicie tego klasika. Dobra. No i mamy wszystko ogarnięte, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o kompletnie wszystko. Na dwa kombajny raczej powinno nam tego wszystkiego wystarczyć, bo i tak ja nie ogarnę trzech kombajnów na raz, bo ja ani nie będę w stanie do nich popodjeżdżać samodzielnie. No i tak będę latał pewnie z przyczepami i z prasą, ale jeżeli chodzi o prasę, to i tak zaraz zobaczycie co, gdzie i jak. Teoretycznie moglibyśmy milion kredytu spłacić, tylko 17 tysięcy jak nam zostanie, będzie trochę mało. I trzeba to mądrze przemyśleć, czy mamy to spłacać teraz, widzowie, czy jednak lepiej będzie poczekać i spłacić na przykład 5 baniek, no bo drzewa już delikatnie podrosły, no ale to wiadomo, że zanim one urosną całkowicie, też trochę czasu minie. Ten rata też nie jest nie wiadomo jak duża, może 66 tysięcy to jest, widzowie, dużo, ale z drugiej strony popatrzcie sobie na to, że no ja z mleka zarabiam koło 100 tysięcy, no to gdzieś tam te 40 tysięcy dziennie mimo wszystko dla nas jeszcze zostaje, czyli jakiegoś takiego mega bardzo dużego problemu na ten moment mordy nie ma. Jakbym sobie kupił jeszcze dodatkowo więcej krów, no to pewnie tego mleka też bym jeszcze więcej miał i jeszcze więcej bym sobie z niego zarabiał. Ale na razie tego nie planujemy, bo nie będziemy mieli pewnie jak ich wykarmić. Także na razie ten temat sobie odpuszczamy. Ja sobie puszczę jednego pracownika, żeby już robił to jedno pole z rzepakiem. Tutaj na razie jest teren zostawiony, nie starczyło na ulepszenia, będziemy na pewno coś działać w tym temacie, ale nie wiem jeszcze kiedy, jak to wszystko będzie wyglądało, także na razie jest to po prostu zostawione, no co tu dużo gadać. Będę musiał sobie podpiąć jakoś mądrze przyczepy, bo z trzema na raz, pełnymi zboża, raczej będzie ciężko jeździć, także trzeba to zrobić na pewno elegancko i prawidłowo. Pracownicy na razie sobie zaczną kosić rzepaki, a my będziemy mieli czas, żeby też przygotować się do kolejnych żniw, a mianowicie, chociaż wiecie co? Jakby ten kosił to, a ten by kosił to, tylko że ja wtedy bym musiał robić odwóz na inną skalę. A tak sobie najpierw rzepak wypakuję, później pszenicę i będę mógł latać i latać. Może to będzie lepsze, żeby najpierw zrobić rzepaki, a dopiero później ogarnąć inną rzecz, bo dzisiaj też wejdziemy na inny poziom, a mianowicie kupimy całkiem. A jak ja tam dojadę, moi drodzy?
<laughs> Tam pozostawiałem miejsce, ale tu gdzie jest kukurydza, jak to jest na jeden rządek, to ja tam nie jestem w stanie wjechać. No innej opcji nie mamy. Musimy tak naprawdę chwilowo przynajmniej kompletnie wykasować niszczenie plonów, bo no ja nie mam opcji, ja mogę tak, wiecie, stricte przy linii sobie pojechać, ale ja i tak przez kukurydzę muszę lecieć. No wiadomo, że ona by się pougniatała, a tego nie chcemy. I tak jadę na ryzyku i to takim dosyć, dosyć mocnym. No patrzcie, no praktycznie pół koła jest przy linii. Kurde, dojazd na pole, zakupy, 6 minut odcinka już zleciało. Powiem wam, że jak się nagrywa naprawdę tak szybko, to wszystko leci. Mimo że by się chciało pokazać bardzo dużo rzeczy, to jednak tych rzeczy się nie da pokazać wszystkich, no bo się nie wyrabiamy po prostu. Dobra. A czekajcie, teraz już znowu niszczenie muszę włączyć, żeby to ładnie wyglądało. A to zresztą... Kolegio, co to się stanęło? Co nie mam? No płaciłem za niego, to jak nie mam dostępu do tego terenu? Co jest? Aha! Bo to trzeba jeszcze kupić, żeby mieć dostęp. Ja pierdykam, czekaj, to teraz jak ja powydawałem, to muszę znowu zapisać kwotę. Ja nie wiedziałem, seryjnie, 1 017 994. Dobra, teraz to jest git. Ty, nie spodziewałem się, że to jak ja tu zapłacę, to, no to, no, tylko że ja sobie fikcyjnie płacę, to też można powiedzieć, że z tego się spodziewać. Dobra, dajmy sobie H. Niech sobie pracownik tutaj już robi. A my polecimy chyba na tamto pole, on może do końca przejedzie i jakoś ten jeden przejazd zrobi bez wysypywania. I tam mamy, nie pamiętam jaki zbiornik w klasie, zaraz zobaczymy, jak ten New Holland sobie będzie dawał radę. New Holland powinien mieć coś takiego wbudowane, jeżeli ja dobrze pamiętam, on jest też fajnie rozbudowany, wszystko pięknie, cudownie, funkcje od groma, kamera dodatkowa i tak dalej, i tak dalej, ale on powinien też mieć zrobioną takie coś, że nie ma stricte wózka do headera, a ten wózek po prostu się składa i rozkłada, jeżeli ja dobrze pamiętam. Czekajcie, tak. No właśnie, nie chcę kombajnu, tylko... Ja muszę to do góry mieć? Tak, właśnie. Jest wózek taki magiczny. Dobra, czyli to, co chciałem wam pokazać, to już wam pokazałem i możemy jechać. Ja tutaj bez wózka raczej sobie na wyspie, jakbym ciężarówką tamtą odjechał, to bym se dawał radę. A czy tu się minę z tym wszystkim?
A zobaczymy, czy o nic nie zaczepimy. Jak zaczepimy, to będzie problem. No ale jest wózek, także tutaj wszędzie sobie też i dojedziemy bez większych dylematów. Jak się zabrać za ten rzepak, żeby trochę jeszcze tym pokosić, jak tam pracownik robi, póki w pszenicę żeśmy nie powjeżdżali. Chociaż wiecie co, takie sprawy jak na przykład prasa, to ja teoretycznie mógłbym i w kolejnym odcinku ogarnąć, bo i tak ja zbierać tych belek nie będę w stanie, bo nie mam przyczepy, która by chyba to wspierała. Chyba że ta ogarnia też i kwadratowe bele. No jest to już przeskok, jeżeli chodzi o kombajn. Naprawdę, no New Holland jest topową marką, jeżeli chodzi o kombajny. Ja jestem mega zadowolony z zakupu. To na pewno mogę już tutaj wam przyznać od razu na start. 9 metrów sieczki rozrzucania to chyba będzie tak optymalnie. No header ma 8,5. Szkoda. Szkoda, że header nie ma na przykład też tych 9,5 metra. Tylko szukałem New Hollandowskich headerów, żeby one były kompatybilne z... Czy kompatybilne, niekompatybilne, od Claasa podepnięcie też może być. Tylko wiecie, że to będzie wyglądać, jakby debil jakiś to podczepiał od Claasa header do New Hollanda. Przecież to nie ma żadnej, wiecie, ani składu, ani niczego. Także ja doszedłem do wniosku, że lepiej mi będzie zrobić to na zasadzie takiej, że wezmę sobie header troszeczkę mniejszy i tak większy niż tamten, ale przynajmniej ładnie to będzie wyglądało, bo szukałem headerów New Hollandowskich, to wyszło mi tylko tyle, że są jakieś 13-metrowe, 12-metrowe, a takich dziewiątek, 8,5 to prawie 9 ktoś powie, no spoko, ale takich 9,5, 10, no nie ma tych headerów, chyba że macie, to mi napiszcie, podajcie mi nazwę, link albo coś w komentarzu, to jak najbardziej ja sobie z tego skorzystam. No żniwa teraz największe będą w historii. Ja się nie mogę doczekać tych zasranych drzew, no bo jeżeli te drzewa wypalą, to ja spłacę od razu ten kredyt. Może uciekniemy z tej wyspy, jak dokupię jeszcze jedno jakieś tam ulepszenie i będziemy mogli tą serię przenosić do 25. Miałem plan, żeby ominąć te żniwa i nagrać wam dopiero kolejne żniwa za rok i zobaczyć, ile zarobię gdzieś mniej więcej sobie na takiej rozgrywce, wiecie, luźnej. I nie wiem właśnie, czy nie robić czegoś takiego, że nagram jeszcze jeden odcinek ze żniw, to sobie pozbieramy i zacznę sobie dopiero przy kolejnych żniwach, może pracę, albo gdzieś na wiosnę, coś takiego. Tylko pryskanie już widzieliście, no już nic większego też z opryskiwaczy nie ogarnę, albo z wycinki drzew, żeby zobaczyć plus tego, ile zarobię, odejmując sobie dzień w dzień gdzieś tam te odsetki. No właśnie muszę mocno nad tym pomyśleć, bo ja widzę, że jak ja dzisiaj zrobię te rzepaki, to ja będę miał problem. Mogę zacząć sobie tak naprawdę żniwa gdzieś tam tej pszenicy jeszcze próbować robić, bez tej nowej prasy, albo nie wiem co kombinować.
Bo ten nowy nabytek kolejny bym chciał sobie zostawić na kolejny wątek gdzieś tam odcinka i żeby zrobić od A do Z prasowanie i oczywiście zbieranie. I wtedy byście też i trochę uprawy zobaczyli, bo jednak pracownicy będą te wszystkie pola i nawozić, i uprawiać, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tutaj sobie zatrudnię też od razu pracownika. I przygotujmy sobie klasa, gdzie jest klas. A, jeszcze ważna kwestia, czekajcie, bo tu się cały czas wszystko nam tepa, także doładujmy sobie miodu. Już dobra, bo to przyczepa i tak zaraz będzie pinkała w szwach, trzeba to wszystko wyładować sobie tutaj. Ja też przy gorszych porach już nie zamierzam sprzedawać ani miodu, ani jabłek, ani niczego. Najprawdopodobniej będzie tutaj potrzebna też i kolejna plandeka, żeby to wszystko pomieścić. To będziemy musieli sobie to wszystko gdzieś tam mądrze ogarnąć i pozarządzać. Gdzie jest klas? Co to jeszcze tak jakby wylatuje, a nie wylatuje? Gdzieś ja go tutaj widziałem, no jak się ma takie duże gospodarstwo, to ma się delikatne problemy z odnalezieniem maszyn. No seryjnie. Gdzieś ja tu go... O, tu jest. Weźmiemy tą nową przyczepę pod naszego klasika. No tam już widzę, że coś kombinuje, bo do góry header wziął. W ogóle bez chudów cykam. Co się odwaliło? Wybiło go na tym. Nie wiem, o co chodzi, ale coś tu się odwaliło, wiecie. I może ja bym wziął 3 przyczepy podpiął. No kurde, no mordy, no co mi szkodzi tak naprawdę spróbować. Tutaj policja na pewno nie stoi, to i tak nas nie zatrzyma, jest z trzema przyczepami, że za długi zestaw. No a to już jest taka dosyć porządna przyczepa, ta TS-16. Ja nie wiem, czy ona nie była jeszcze w większej opcji, ale to jest chyba ta... Albo to jest 21, ale ona ma te nadbrzeża jeszcze górne, to chyba... Ojojojojoj. To nie wiem, czy ona ma 26 czy ile? Tak, 26 pojemności, to jest największa opcja, jaka jest. Dobra. Pomocnik z tego co widzę C ma prawie pełny zbiornik. Mnie to cieszy i mnie to pasuje. Nie wiem, jak ludzie cofają z takimi przyczepami, jak to gówno widać. Lusterka jak wystają, to prawie też nic nie widzisz po tych lusterkach. Trzeba po prostu z tej perspektywy. No wiadomo, w realu sobie tak nie poradzisz. Także ja z takim dużym sprzętem, ale też wiecie, w realu to pewnie lusterka inaczej są poustawiane niż gdzieś tutaj w farmingowcu. No i co? Można zaśpiewać. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. No naprawdę, duże, duże sprzęty dzisiejszych żniw. No na luźno, na pusto to jedzie sobie naprawdę zajebiście. A zobaczymy, jak se będzie radził zaraz, jak trzeba będzie tutaj towaru doładować trochę. Bym się, mordo, od ciebie wysypał, tylko nie wiem, ile ty masz. Bo jak masz niedużo, to bez sensu będzie to chyba robić. 66, dobra, tobie chyba...
Kawałek jest do skoszenia, ale jemu chyba wystarczy ten jeden zbiornik. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tu, miałem pochwalić, że tu podojeżdżał, wszystko pięknie, cudownie, ale okazało się to gówno prawdą. Ty, to w kolejnym odcinku, jak ja mam jeszcze baniak, na prasę 250 koła pójdzie, to ja bym proponował kupić rozrzutnik. Mimo że nie mamy obornika, to jednak ten obornik ja im będę doładowywał modem, bo patrząc na to, ile słomy tam poszło, to ja te wszystkie pola i tak sobie obrobię tym obornikiem i będę miał spokój. Zresztą pamiętacie, ile się tepało kiedyś, jakby nie patrzeć. Tamten już też zakończył robotę. Chyba coś mi się zdaje, że też nie było jakiejś dużej potrzeby, żeby podczepiać aż 3 przyczepy pod to. Ale ja któregoś pracownika od razu puszczę, wiecie, na kolejne pole. To też trzeba będzie tam już działać. Kurde, no i znowu zaczyna się latanie w to i we w te. Tak jak to było gdzieś tam na poprzednich żniwach, mimo że teraz są większe pola, to zaczyna się z powrotem takie samo latanie. 68. Coś mi się zdaje, że może być problem, żeby on to wszystko ogarnął. Na jednym tym zbiorniku. Oczywiście kogut, żeby było ostre ducie na kogucie. I po pierwsze liczymy na farta, żeby było jak najwięcej, a po drugie liczymy na farta, żeby się zmieściło wszystko w jeden <laughs> zbiornik. Także trochę tak, trochę tak. I to jest życie. Siedzisz se w klimatyzowanym ciągniku, fajnie, chłodno, dwóch parobków robi, jeden oczywiście tutaj, zaraz zajrzymy sobie też i do drugiego. Tylko problem jest, mordy, taki, że ten będzie miał właśnie praktycznie stówkę, to ja od razu sobie wolę go zwolnić i samemu sobie podjechać i niech on sobie już to dokończy. No zaraz tak naprawdę na tamto pole ja go nie będę wysyłał, tylko puszczę go od razu na tą mniejszą gdzieś tam pszenicę. Sypie, sypie. Zanim wysypię, trochę czasu minie. Jak gościo sobie radzi tutaj? Bardzo dobrze i powiem wam, że jestem nawet w szoku, bo tutaj też dobrze dokosił, jednak te 5 kratek odstępu to był bardzo, ale to bardzo dobry pomysł w moim wykonaniu. No bo tutaj macie ile od drzew? Drzewa tak samo są liczone jak praktycznie woda. Raz, dwa, trzy i pół. I jednak te 3,5 kratki, a 5 kratek, jest różnica, może i półtorej kratki tylko, ale robi dużą różnicę i to naprawdę. Czekajcie, ja ze 20 tam będę miał pewnie. No to może i te 3 przyczepy to był głupi pomysł, ale dwie myślę, że to był jednak dobry pomysł. Ale od razu sobie będę sypał z tamtego jeszcze jednego pola i wtedy to się jakoś tako wyrówna.
Tu już bym mógł dawać oborniki, żeby była w kolejnym odcinku mniej. Tylko ja mam teraz gówniany rozrzutnik, trzeba było rozrzutnik kupić. No ja nie mam nic przygotowanego na ten odcinek, żeby kupić coś konkretnego, żeby to na pewno na długo nam wystarczyło, jeżeli chodzi o rozrzutniki. Możemy wysłać pracownika z tym mniejszym, żeby na przykład to pole poogarniał, no bo tego obornika, tak jak mówię, powinniśmy mieć od groma. Czekajcie, to może ja bym sobie wziął, teraz zatrudnił jakiegoś, jest tu jakiś tutaj ciągniczek taki, który nie za bardzo jest potrzebny, to możemy niucha sobie wziąć do tej naprawdę małego zadania. Ja tak jak wam gadałem w ostatnim odcinku, mi się tutaj obornik w ogóle nie robi. One wpierdzielają tyle słomy, tyle srają na tą słomę, a obornik mi się... No ani trochę mi się obornika nie zrobiło, nawet nie wiem, no minimum jakieś mi się nie zrobiło. A ciekawe jak wejdę, a może on się nie pojawia, a może jest. No i co? Czekajcie, sprawdźmy sobie jedną rzecz. Nie no, obornik 0 litrów. A powinna przez ponad rok to pryzma być taka, że my powinniśmy ten obornik jeszcze sprzedawać i nim handlować tak szczerze, a nie mamy kompletnie nic. Do dupy, naprawdę do dupy sytuacja, ale nic z tym nie zrobimy. Dobra, ja sobie go od razu otworzę. Nie pamiętam, jaką on nawet ma szerokość. To jest też jakiś badziewiak taki typowy. Dajmy sobie obornik. Ja sobie będę tak to doładowywał za darmo, no nie? Bo ja wiem, że po prostu jestem bardzo, ale to bardzo dużo do tyłu, jeżeli chodzi o właśnie obornik. Chciałbym jakoś zatrudnić pracownika, tylko od tej strony, jeżeli ja mu to obrobię, tu możemy sobie nawet nie przecinać pola, bo i tak, żebym mijaka zrobił. Już widzę. No dobra, zatrudnię go po prostu tu, żeby mi się nie wepchał w kukurydzę, sobie ciachnę coś takiego. Tamten dopiero wraca stamtąd, kurde. Są naprawdę wysokie loty, jeżeli chodzi o przejazdy, jeżeli chodzi o te pola. I to będziemy mogli już bezorkowo znowu robić. Naszym rolmakosem. Dobra, to sobie oj. Dobra, zatrudnimy pracownika i czy on będzie sobie... Nie no, czekajcie, czekajcie, bo tutaj jest delikatny problem, jeżeli chodzi o rozrzucanie takie. Ja nie będę wydawał na to pieniędzy, jak ja powinienem na styrcie mieć tyle obornika. Gdzieś w ustawieniach się zmieniało, skąd pracownik ma sobie to pobierać. Nie kup, tylko po prostu wyłącz. Ile mu starczy, tyle mu starczy i tyle. I niech to tak sobie działa. Po co ja mam wydawać kasę na to? Okej, gdzie i tak mamy 20 milionów długu, wy to rozumiecie ile jest, no nie? Dobra, dajemy sobie rurę. Ja zaraz będę przejeżdżał sobie na tamto kolejne pole, tylko tam już nie będziemy robić oczywiście z sieczkarnią, tylko będziemy robić sobie normalnie, naturalnie na słomę, żeby w przyszłym odcinku zacząć już całkowite prasowanie. I na przyszły odcinek ja planuję, żeby mi tylko zostało do skoszenia to gigantyczne pole na dwa kombajny. Co on zrobi tu?
Ej, mordo, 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 mordeczko. Powiem wam tak, ja to delikatnie jestem przyzwyczajony. Samo w tym New Hollandzie, że na X się otwiera maska, nawet jak macie inną maszynę zaznaczoną, to też jest szczyt wszystkiego, no nie? Patrzcie, i weź tym rób, jak ci taki dzyndzel wystaje całe życie. Ajajajajaj, jak ma się człowiek nie denerwować na tym gospodarstwie? Lepiej to sprzedać wszystko i wyjechać w Bieszczady. Brawa! Pierwsza zapełniona! <laughs> Haha, teraz sypiem na drugo, kurde, rzepak leci jak głupi z nieba, normalnie. Nie no, widzowie, nie jestem jakoś bardzo zadowolony z tego rzepaku, tak w skrócie mówiąc. Co tutaj robi... Aha. Dobra, mordo, tu jest pole, nawet jak spadłeś z 5 kratek, gdzie masz miejsce do zawracania od groma, to co ty robisz tu? Dlaczego tu? Nawet powiem tak, zrozumiem, że spadłeś. Okej, ale... A dlaczego tutaj akurat on był, a nie tam, gdzie spadł? Przecież to nie ma logiki. Obornika też musiałem trochę sam poogarniać, bo powiem wam, że ten pracownik to też taki... Nie wiem, jak mają te pola prostokątne, to jest git, a jak mają te pola takie, że trochę jest w tą stronę, trochę jest w tą stronę, no to już tak zbytnio ciekawie to nie wygląda, tak szczerze. Dobra, cieszmy się pszenicą, bo z niej powinny być dosyć fajne liczby, ze względu na to, że my jajka sprzedajemy, a pszenica nawet nie jest ruszana na sprzedaż, tylko i wyłącznie jest ruszana do karmienia właśnie, jakby nie patrzeć, kurakao. A tu zaraz będzie już kolejny zbiornik. Znaczy z tego pola, jeżeli chodzi o pszenicę, to pierwszy. Ja też bym sobie poszedł, zaobserwował od razu, jak działa tamten jeszcze pracownik z rozrzutnikiem, bo też no ja go nie widzę. Jak go nie widzę, to się boję, że on po prostu coś odwala. Bo ja nie widzę, żeby tam ktokolwiek jeździł na tym polu. A mam tu lukę i tam mam lukę do patrzenia, widzicie? No teraz to może słabo widać, ale mam <laughs> tą lukę, żeby cokolwiek zobaczyć. Wiecie co, ja sobie zatrudnię go i...
Tylko błagam, zawróć. Co za idiota. To ja nie mam pytań po prostu. Zwolnił mi się w kukurydzy. A ja mam ugniatanie. On nie ubija, ale ja teraz jak chcę wyjechać, to żem zniszczył kukurydzę. Aj, moi drodzy, człowiek trochę czasem jest załamany. Trochę czasem jest człowiek załamany, tak wam powiem. Ja rozumiem, ja wjeżdżam, niszczę. Spoko, nie mam pretensji. Ale wjeżdżam jakiś śmieć, który u mnie robi, niszczy mi kukurydzę. To jest hit. To jest naprawdę hit. No niestety. Czyli dobrze mówiłem, że jedno pole nam plus minus zostanie do skończenia. Ja się boję, że to nie wiem, czy ja widzę tego pracownika, czy nie widzę. Wcześniej do wody niby nie wjeżdżał. Mam nadzieję, że teraz też nie wiedzie. Tu już chyba zbiornika nie będzie, mimo że gdzieś tam z połowy pola sobie sypaliśmy. Mhm. Ja tu jeżdżę właśnie. Staram się, żeby nie zahaczyć tymi przyczepami o kukurydzę, bo to też nie jest jakoś tak ewidentnie prosto, żeby o nic nie przywalić takim długim zestawem, a ten się wpierniczał, tak po prostu wjeżdża, niszczy i na luzaku, no nie? Co, biegi mi nie działają, nawet biegu nie mogę do góry wbić. No nie mów ta, że skrzynia się zepsuła albo coś. Patrz, ta 6 na godzinę? Klikam zmianę biegu. O, te mogę zmieniać. Nie, no biegi się jeszcze popsuły w ciągniku, no. Jak to w ogóle jest możliwe w grze, no? Teraz to same się teraz zmieniły, także ja widzowie nawet nie mam wpływu na to, co tu się dzieje, no nie? <laughs> Nie no, zaskakuje mnie końcówka tego odcinka, powiem wam już to mocno. Żniwa jak ta lala, trochę wpadek, trochę wypadków. Jedzie, chociaż tamten Claas się zachowuje idealnie, bo ten New Holland to też się wpierniczył do tej wody.
Myślałem, że zaraz on jeszcze nie będzie miał ochoty sypać. Dobra, a ty jak tu robisz? Działasz z tym, czy nie działasz? Pokaż mi, mordo, jak wygląda pole. Ech. Nie no, zwolnię go po prostu. Nie no, po co on robi takie nawrotki? No, nie, czy naprawdę pracownicy w tym farmingu są tacy debile, że aż naprawdę nie mogą zawrócić po prostu albo cofnąć? Nie wiem, to taki głupi przykład. No kto normalny cofa ciągnikiem, no nie? Ale dlaczego oni nie mogą akurat? Jeszcze widzowie, oczywiście dzisiaj o godzinie 14, jeżeli się uda, to będzie top 10 modów tygodnia, jeżeli się nie uda, to nie będzie. Ale ogólnie zachęcam do wbicia, bo jak nie będzie modów, to i tak będą shortsy jakieś fajne do pooglądania. Dobra, jedno pole zrobiłem, jedno pole skończyłem, jedno pole przygotowałem, drugie pole praktycznie ogarnąłem w 100%. Kolejne pole prawie będzie ogarnięte też w 100%, bo już tam pracownik robi. Także dzisiaj można powiedzieć, że odcinek udany, ale z takim przymrużeniem oka, bo co niektóre jednak wpadki moim zdaniem nie powinny mieć miejsca i nie były one spowodowane moją osobą i moimi błędami. To trzeba oczywiście jak najbardziej zaznaczyć. Nie wiem, czy on dojedzie do końca, czy nie, ale w każdym bądź razie ja już się, widzowie, z wami żegnam i my widzimy się w kolejnym odcinku na kanale, czyli dzisiaj najprawdopodobniej o 14:00. Nara.